Trudno mi w to uwierzyć, ale właśnie zajmuję się najgłośniejszą premierą metalowej płyty 2023 roku. Musi być to zatem coś naprawdę wyjątkowego, skoro jest o tej premierze za tak głośno. Tak więc, jak widzicie, zajmiemy się dzisiaj recenzją najnowszej płyty zespołu Metallica pod tytułem 72 Seasons. Album został wydany w piątek 14 kwietnia, czyli stosunkowo niedawno. Jak mówiłem, o tej premierze było dość głośno, dlatego też i ja postanowiłem zrobić materiał o tej właśnie płycie. Ale też biorąc pod uwagę, że na moim kanale był również jakiś czas temu film o dyskografii zespołu Metallica. Zacząłbym tutaj od mojej historii z zespołem Metallica, no bo nie będę ukrywał, że dla mnie Metallica to jest ważny zespół, bo tak naprawdę był to jeden z pierwszych zespołów metalowych, których słuchałem na poważnie. Zacząłem Metalliki słuchać jeszcze pod koniec szkoły podstawowej, gdzieś tak w szóstej klasie, no kiedy wkręcałem się w cięższą muzykę. No i nie ukrywam, że w tamtym czasie bardzo dużo słuchałem Metalliki. Był to dla mnie wówczas, no jak mówiłem, jeden z najważniejszych zespołów. I bardzo, bardzo lubię starą Metallikę. I moim ulubionym albumem, jak już kiedyś wspomniałem, jest ich trzecia płyta studyjna Master of Puppets. Choć nie ukrywam, że i pozostałe płyty Metalliki z tamtego okresu lubię, m.in. Kill 'Em All, czy chociażby Ride the Lightning, And Justice for All. Generalnie większość płyt Metalliki lubię. Nawet dość kontrowersyjne wśród fanów płyty, czyli Load i Reload, które no są dość mocno hejcone przez różnych fanów ze względu na odejście od klasycznego stylu Metalliki na rzecz jakiegoś takiego bardziej przystępnego, lżejszego brzmienia. No to rozumiem i pewnie w owym czasie bym reagował podobnie. Chociaż to wcale nie są złe albumy. Wręcz przeciwnie, to są moim zdaniem jak najbardziej no, spoko płyty. Wiadomo, że zupełnie inne niż to, co Metallica grała kiedyś. I na tych płytach gra znacznie bardziej no, przyswajalnie, no, gra bardziej właśnie takie przeboje, jak to nawet w jednym ze swoich filmów Paweł z kanału Nord Azrate, którego serdecznie pozdrawiam swoją drogą, jeśli to ogląda. No i generalnie to nie były złe płyty. W sumie tak naprawdę dla mnie przynajmniej jedynym albumem Metalliki, który mi tak autentycznie się nie podobał, mi nie siadł, to jest Saint Anger. Ale to chyba nikogo nie powinno dziwić, bo ten album raczej nie ma dobrego odzewu i nie wiem, czy ktokolwiek lubi ten album. Przynajmniej ja nigdy nie widziałem pozytywnych recenzji tej płyty. No i Dochodzimy do najnowszej, 11. już płyty studyjnej zespołu Metallica pod tytułem 72 Seasons. No i na ten album, jakby nie patrzeć, no przyszło nam trochę poczekać, bo poprzednia płyta Metalliki, czyli Hardwired to Self-Destruct, ukazała się w 2016 roku, czyli aż 7 lat temu. Dla przypomnienia, jeszcze wcześniejsza płyta Metalliki, czyli Death Magnetic, ukazała się w 2008, czyli aż 8 lat wcześniej. Czyli od dobrych ponad 10 lat na płytę Metallica trzeba było czekać średnio przynajmniej 8-7 lat, co jest naprawdę długim okresem czekania na nowy album. Co nie oznacza, że w owym czasie nie ukazały się żadne nowe wydawnictwa Metalliki, bo jeśli sprawdzaliście pełną dyskografię zespołu Metallica, czyli że wszystkie wydane przez nich płyty, włącznie z płytami studyjnymi, no to między Hardwired to Self-Destruct a 72 Seasons no, ukazało się sporo pomniejszych wydawnictw, jakby nie patrzeć. A na nową płytę z nowymi kawałkami, no niestety przyszło nam trochę poczekać. Album został zapowiedziany gdzieś tak pod koniec zeszłego roku wraz z singlem Lux Aeterna, z którym nawet wiązała się zabawna historyjka, o której wspominałem, że Piotr Luczyk z zespołu Kat stwierdził, że Metallica się zainspirowała ich utworem, by nagrać ten kawałek. No, o tym nawet chyba robiłem materiał. No i ten singiel, przyznam, że był całkiem okej. Znaczy, nie mówię, że to był jakiś mega wybitny, wręcz najlepszy utwór, jaki Metallica nagrała od lat. No, ale no, moim zdaniem był jak najbardziej spoko. Ale potem na początku tego roku pojawił się kolejny singiel z tej płyty, czyli Screaming Suicide, który dla mnie był tak po prostu żaden. Ten numer był mi totalnie obojętny, jakby on po prostu wlatuje jednym uchem, wypada drugim. Ja totalnie nie byłem w stanie go zapamiętać. No i spowodowało to pewne obawy co do tego, jaki będzie pełen album. Potem pojawił się jeszcze trzeci singiel, czyli If Darkness Had a Song, który no dla mnie przynajmniej był troszeczkę może lepszy niż Screaming Suicide. A potem mieliśmy jeszcze czwarty singiel, czyli tytułowe 72 Seasons, które no nie było złe, ale było stanowczo za długie, bo to jest utwór trwający ponad 7,5 minuty. 7,5 minuty muzyki, no. Wiadomo, że są kawałki trwające dość długo, ale tutaj no ten kawałek jest tak po prostu sztucznie wydłużony. Można byłoby ten utwór znacznie skrócić, dzięki czemu trwałby on, nawet śmiem powiedzieć, że z 4, może nawet i 3, bądź 5 minut. No i tak by było, no spoko jak najbardziej. No tak to Trochę średnio wyszło, bo ten kawałek się momentami wydaje być tak sztucznie wydłużony. No więc jak wygląda sytuacja z pełną płytą? Powiem tak, jest lepiej, niż się spodziewałem, ale czy to znaczy, że ten album jest pozbawiony wad? Nie. Przede wszystkim album jest za długi. Album trwa godzinę i 17 minut, więc jest bardzo długi. No wręcz powiedziałbym, że za długi. Biorąc też pod uwagę, ile trwają poszczególne utwory, z paroma wyjątkami, ale no na tej płycie jest trochę kawałków trwających ponad 7, tudzież 6 minut. Jest nawet jeden utwór trwający 11 minut. Czyli oczywiście kończący płytę Inamorata. Ponad 11 minut muzyki. No, wiadomo, że były w przeszłości kawałki trwające no 10, 11, albo nawet takie dłuższe kawałki. No na przykład mieliśmy nie wiem, takie chociażby Wieżę Kata. No nie o tym tutaj mowa. Bardziej chodzi o to, że momentami na tej płycie, jeśli chodzi o te takie dłuższe kawałki, są fragmenty, gdzie można odnieść wrażenie, że te utwory są sztucznie wydłużone. To znaczy, że momentami jakby pewne fragmenty są często powtarzane po to, by jakby dobić do pewnej długości. No, w niektórych kawałkach mocno się to rzuca w ucho. No Inamorata to, <sighs> mówiłem, za długi numer po prostu. W tym przypadku jest on po prostu za długi. Wydaje się być takim momentami no, sztucznie wydłużony. Takie 72 Seasons również. No, generalnie po pierwszych trzech utworach, czyli odpowiednio 72 Seasons, Shadows Follow i Screaming Suicide, no byłem dość mocno sceptyczny co do tej płyty. No ale już z czwartym kawałkiem było trochę lepiej. No i późniejsze kawałki były w większości moim zdaniem lepsze. W tym wspomniane przeze mnie już w tym filmie Lux Eterna, czyli ten pierwszy singiel promujący ten album. I on był całkiem okej. No, pozostałych kawałków na tej płycie, no to na przykład Sleepwalk My Life Away, no też nie jest to wcale zły numer. No, podobnie jak Lux Eterna, nie mówię, że to jest najwybitniejszy, najlepszy kawałek Metalliki, ale no moim zdaniem jest no spoko jak najbardziej. No, powiem tak, z tym albumem jest taka sytuacja, że jest, no tak przynajmniej część kawałków jest naprawdę spoko, ale są też kawałki takie po prostu nużące, które no wpadają jednym uchem, wypadają drugim. No to jest mój największy zarzut do tej płyty. Poza tym, że jest oczywiście za długa, no tak mówiłem. Można by było ten album skrócić, tak powiedziałbym nawet, że dałoby się ten album skrócić nawet o 20 minut, powiedziałbym. No i trwałby mniej niż godzinę, więc no byłby taki no w miarę okej czas trwania jak na jeden album, a tak to on trwa ponad godzinę. To tak nie, że godzina i jedna minuta, tylko godzina i 17 minut mam tutaj na myśli. No, No uważam, że pod tym kątem mogło być zdecydowanie lepiej. Na plus można tutaj też wspomnieć o brzmieniu tej płyty. No, tu zdecydowanie trzeba przyznać, że jeśli chodzi o jakość nagrań, no to jest to naprawdę na wysokim poziomie. A z drugiej strony to Metallica, zespół powszechnie znany, który nawet tak jak jakiemuś losowemu człowiekowi powiesz nazwę, no to on skojarzy Metallicę. No Metallicę zna każdy, Metalliki nikomu przedstawiać nie trzeba. Duża część osób nawet jak powiesz o nazwie, to może nawet jakieś pojedyncze kawałki zanuci. Więc mówimy tutaj o wielkim zespole, znanym każdemu. Więc no tutaj nie należy się dziwić, że jeśli chodzi o jakość ich nagrań, to będą one raczej na wysokim poziomie. No i pod tym kątem właśnie ten album brzmi naprawdę dobrze. No a jeśli chodzi o tytuł, bo tutaj też chciałem wspomnieć o tytule. Nie ukrywam, że jak pierwszy raz zauważyłem, że ten album będzie się nazywał 72 Seasons, to byłem taki trochę... Zastanawiałem się, dokładnie mówiąc, co ma oznaczać ten tytuł. No i przeczytałem wypowiedź Jamesa Hetfielda, który stwierdził, że 72 Seasons oznacza 18 lat. Dokładnie mówiąc, pierwsze 18 lat życia. Bo jak wiemy, są 4 pory roku. No a 4 razy 18 to daje nam 72. Stąd to się tutaj wzięło. Więc no, okej. Pomysł ciekawy, powiedziałbym. Więc no. Także powiem tak. To nie jest zły album. Jest na pewno lepszy niż się spodziewałem. No bo po singlach spodziewałem się mocno takiej, powiedziałbym, przeciętnej płyty. Takiej. No i nie mówię, że jest to album jakiś mega wybitny, że wręcz jest to następca takiego Ride the Lightning czy Master of Puppets. Nie. Ale czy jest to najgorszy album Metalliki? Też nie. To jest, powiedziałbym, że taki w miarę całkiem okej album. Nie jakiś mega wybitny, ani też mega zły. Moim zdaniem to jest takie no, w miarę okej wydawnictwo. Czy jest to najlepsza płyta roku? W żadnym wypadku. Uważam, że w tym roku wyszły, no i wyjdą, bo mam też jeszcze sporo zapowiedzi, bo to w końcu dopiero kwiecień, które no moim zdaniem no, są lepsze niż na Metallica. Na przykład recenzowane przeze mnie nowe Obituary moim zdaniem jest no, zdecydowanie lepsze niż nowa Metallica. No to nie znaczy, że jest to zły album, bo jak mówiłem, to jest taki no, nawet niezły album. Chociaż no nie należy się spodziewać nie wiadomo czego. Ten album można powiedzieć, że jest. I no wiadomo, że no, nic szczególnego do twórczości zespołu Metallica raczej nie wniesie. Ale no, fani zespołu Metallica na pewno będą zachwyceni, że w końcu po tych 7 latach jest nowy album. No jest.
Chociaż w żadnym wypadku nie jest to, jak mówiłem, ich jakiś, nie wiem, ich jakieś topowe dzieło. Mówię, nie jest to zły album, więc no, jeśli jesteście fanami zespołu Metallica, no to powinniście to przesłuchać. No ale jeśli nie jesteście i was jakoś to bardzo nie interesowało, no to nie jest to w żadnym wypadku jakaś pozycja obowiązkowa. Więc w tym wypadku no, można sobie ten album ominąć. Zwłaszcza, że jak mówiłem, Metallica w swojej dyskografii miała dużo znacznie lepszych płyt. Tak więc to by było ode mnie dzisiaj na tyle, tak więc mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie jakiś komentarz. Możecie przy okazji napisać, co Wy sądzicie o tej płycie, no i na co w tym roku czekacie. Ewentualnie proponować jakieś swoje pomysły co do nowych materiałów. No i co? To było na tyle. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!